Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Um, mogłabym do lekarza się umówić, coś takiego?
Tak, oczywiście. Yy...
Okej, to ja pójdę do poczekalni.
Dobrze, dobrze. Proszę pani, pani, pani yy, Stawna?
Jak ty się zachowujesz? Mhm.
Yy, pani proszona jest do doktora.
Okej, już, dobrze, dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani doktor.
Tak, pani Stawa?
Tak, tak, Stawna.
Dobrze. Więc słucham, co pani dolega?
Pani doktor, no to przyszłam do pani, ponieważ yy, strasznie boli mnie gardło oraz brzuch i obawiam się, że mam kamienie w jelitach. Skąd się biorą kamienie w jelitach tak w ogóle?
Pewnie spadły z serca. Ha!
<laughs> A to dobry, dobry żart, naprawdę.
A tak, a tak powracając do gardła, yy, pani brzuch może boleć, ponieważ flora w jelitach jest zakłócona. Weźmie pani tylko tabletki osłonowe i będzie dobrze. A zaraz zobaczę, co jest w gardle. Nie tak? Proszę otworzyć. Nic poważnego, lekkie zaczerwienienie, podrażnienie. Wystarczy jeść yy, produkty z dużą yy, ilością witaminy C.
Okej, bardzo dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Skoro teraz już wiemy, jakie produkty zawierają witaminę C, wypiję z nich sok i zobaczymy, jak się poczuję. O! Moje gardło przestało mnie boleć! Idę do pani doktor i jej o tym powiedzieć. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ym, bardzo chciałam pani podziękować, ponieważ dzięki pani czuję się już lepiej.
Jak się pani miewa?
Nie boli mnie ani brzuch, ani gardło.
O, świetnie. Wszystko dla dobra naszego pacjenta. Dziękuję.
Dziękuję. O Boże. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.